Haha, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ja dzisiaj w zastępstwie Gosi. Witam, witam, witam. Dzień dobry, kochani, ja jestem Ewa Foley. Przysłał mi ktoś coś, od czego chciałabym dzisiaj zacząć, o czasie. Posłuchajcie. Znajdź czas na pracę, to cena sukcesu. Znajdź czas na myślenie, to źródło siły. Znajdź czas na zabawę, to tajemnica młodości. Znajdź czas na czytanie, to podstawa wiedzy. Znajdź czas na uprzejmość, to brama do szczęścia. Znajdź czas na marzenia, to droga do gwiazd. Znajdź czas na miłość, to prawdziwa uroda życia. Znajdź czas na radość, to muzyka duszy. Znajdź czas na przyjemności, to nagroda za twoją pracę. Znajdź czas na planowanie, to wtedy wystarczy ci czasu na pozostałe dziewięć spraw. Fajne, prawda? O, jest Ania Machowska z nami. Ania jest naszą cudowną przewodniczką do Omanu i ktoś z was napisał: znajdź czas na siebie i dla siebie i na siebie. Ja myślę, że dla wielu z was to godzinne spotkanie z Gosią na kawce stało się takim cudownym rytuałem czasu dla siebie, dla siebie. Bardzo, bardzo, bardzo ważne. No bo Beata pisze, jak wykrzesać z siebie siłę do życia, jeżeli ostatnie lata to było życie w stresie przewlekłym, delikatnie mówiąc. Tak, chroniczny stres, przewlekłe, trudne sytuacje życiowe, szczególnie jeżeli nie mamy wokół siebie systemu wsparcia, są bardzo, bardzo wyczerpujące. Więc posłuchaj tych decyzji, bo w mojej drodze do świadomego życia i do krzesania z siebie sił życia w tych najtrudniejszych momentach mojego życia, te decyzje mi bardzo pomogły. Może to będzie moja odpowiedź na twoje pytanie. Może się przyda. Zastanów się, jaki ślad chcesz po sobie zostawić. Cierpienie czy mądrość? Decyzja numer trzy. Koniec z byle jakością. Ja myślę, że to postanowienie, ta decyzja, koniec z byle jakością w moim życiu, z byle jakimi relacjami, byle jakim myśleniem, byle jakim gadaniem, byle jakimi znajomościami, czytaniem byle jakich książek. Um, to była jedna z najważniejszych decyzji w moim życiu. Pozwoliła mi także zakończyć byle jakie małżeństwo. Um, Mm, to było bardzo, bardzo trudne, ale wiecie, o pewnych rzeczach możemy dopiero wiedzieć, patrząc wstecz. Możemy zrozumieć pewne sytuacje z naszego życia, patrząc wstecz. Ja dzisiaj, patrząc wstecz, absolutnie uświadamiam sobie, że ta decyzja, koniec z byle jakością, to była jedna z fundamentalnych, e, znaczących zmian, które ja postanowiłam wprowadzić dla mnie, sobie, przede wszystkim zakończyć z byle jakim myśleniem, byle jakim oddychaniem. Udałam się na kurs świadomego oddychania, byle jakim jedzeniem, zostałam weganką i tak dalej, i tak dalej. Ale przede wszystkim pamiętajcie, że żyjesz tak, jak myślisz, więc postanów dzisiaj, że skończyć z by, skończysz z byle jakim myśleniem, przede wszystkim z byle jakim myśleniem o sobie i byle jakim myśleniem o życiu. Decyzja numer cztery. Koniec z obwinianiem innych. Weź głęboki oddech i pozwól sobie na refleksję, jakby wyglądało twoje życie, gdybyś przestała obwiniać innych ludzi za to, jak ty się czujesz. Gdybyś przestała pokazywać palcem, to przez ciebie, to przez ciebie. Patrzcie, jak pokazujesz palcem tam na kogoś, to masz trzy palce skierowane na siebie, widzicie to? <laughs> Więc może warto zacząć od siebie. Decyzja numer pięć. Odpuść. Odpuść. Let go. Odpuść, bo ciężkie jest tylko to, co trzymasz. Czyli jeżeli trzymasz się żali, urazów, wspomnień z przeszłości, to odpuść. Zuzia pyta, jak mam rozpoznać byle jakie. No bardzo jestem ciekawa, czy odpowiecie Zuzi w czacie, co to znaczy byle jakie. <laughs> Życie mierzy się nie ilością, tylko jakością, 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 jakością relacji. Więc byle jakość poznasz po tym, jaką to ma jakość. Jeżeli chcesz a, mieć piękną, wspaniałą relację ze sobą, to pytanie jest, jak wiele uwagi sobie poświęcisz. I to samo dotyczy wszystkich twoich relacji.
Odpuszczanie jest ciężkie. Nikt nie powiedział, że odpuszczanie jest ciężkie, ale jeżeli nosisz coś i trzymasz coś mocno i któregoś dnia odpuścisz, to dopiero sobie uświadomisz, jak ciężko było to nosić. Decyzja numer sześć. Koniec z cierpieniem, koniec z wojną wewnętrzną. Ogłosiłam pokój w moim sercu. Ja przez większość mojego życia walczyłam ze sobą. Ciągle coś było nie tak ze mną. Ciągle miałam do siebie jakieś pretensje. Koniec z cierpieniem. I któregoś dnia, ja naprawdę nie pamiętam, kto to do mnie powiedział, ale postanowiłam iść na terapię. I w czasie takiej długoterminowej, solidnej terapii, ja wtedy byłam młodą jeszcze kobietą i dlatego bardzo, bardzo wszystkim polecam znalezienie odpowiedniej osoby, z którą, z którą możesz przegadać to, co potrzebujesz. I <clears throat> ta osoba to był mężczyzna. Powiedział do mnie, no wiesz co, Ewka, jeżeli nie wycierpiałaś się jeszcze wystarczająco dużo, to cierp dalej i to jest koniec naszej sesji. I mnie wtedy zabolało, jak to? Jak to? Przecież to nie ja wybieram cierpienie. Ale poszłam do domu i uświadomiłam sobie, że to zdanie to naprawdę było zdanie zmieniające życie, bo ja to zdanie zapamiętałam i często zadawałam sobie pytanie, czy ja rzeczywiście nacierpiałam się już wystarczająco dużo? Czy to jest dobry moment dzisiaj, żeby powiedzieć koniec z cierpieniem? A moja decyzja kolejna, przestałam zadawać sobie pytanie, dlaczego ja, dlaczego mnie się to przydarzyło? I zwierzę wam się szczerze, że gdybym nie przestała zadawać sobie tego pytania, to po śmierci mojego syna, po tragicznym wypadku, i Maciek miał wtedy dwadzieścia siedem lat, nie wiem, jakbym przeżyła, nie wiem, jakbym dała sobie radę z życiem, nie wiem, jakbym mogła żyć dalej, gdybym ciągle zadawała sobie pytanie, dlaczego ja, dlaczego mnie się to przydarzyło. I znowu, jak zawsze w życiu, um, przyszli z pomocą dobrzy ludzie. Ktoś przyniósł mi książkę pod pięknym tytułem Dlaczego złe rzeczy przydarzają się dobrym ludziom. I to mi bardzo pomogło w procesie żałoby, w tej trudnej, stresującej sytuacji. Nie pamiętam, kto jest autorem tej książki, ale oczywiście sprawdzę i, i, um, ale sam tytuł mówi sam za siebie, dlaczego złe rzeczy przydarzają się dobrym ludziom.
No i jeszcze mam jedną decyzję. <clears throat> Decyzja numer jeden to była, że szczęście jest moim świadomym, codziennym wyborem. Codziennie postanawiam, że dzisiaj będzie dobry dzień, żeby mieć dobry dzień.
Kochani, mam nadzieję, że znajdziecie tutaj coś dla siebie. Chwilę wytchnienia, inspirację, a może odpowiedzi na ważne pytania. Jeśli tak jest i jeśli czujecie, że to jest Wasze miejsce, to zapraszam Was do subskrybowania mojego konta. Dziękuję, że jesteście.
Jakie rytuały, Ewuniu, na co dzień pozwalają ci o tym pamiętać? Picie dużej ilości wody. Ja za każdym razem, jak piję szklankę wody, to wiecie, co robię? Biorę moją szklankę wody w dłonie i um, bardzo często kładę ją na sercu, tą wodę, ja ją strukturyzuję dobrymi myślami. I to jest jeden z moich rytuałów, bo woda, wiecie, jest cudownym nośnikiem. Pewnie znacie wszystkie badania Masaru Emoto, japońskiego naukowca, który, i jego słynny eksperyment. Jeżeli wszyscy nie znacie, to króciutko opowiem, kiedy on postawił w budynku w Tokio przy windzie dwie butelki wody. Bardzo był tam duży ruch, bardzo wiele osób przechodziło koło tych dwóch szklanek wody. Jedna szklanka wody miała kartkę arigato, powiedz do tej wody dziękuję. Arigato, arigato, powiedz dziękuję. A druga szklanka wody miała kartkę powiedz do tej wody nienawidzę cię. I ludzie, którzy przechodzili koło tych szklanek wody, jak widzieli to, mówili do tej wody nienawidzę cię, a do tej wody dziękuję, dziękuję, dziękuję. I po czym pod koniec dnia Masaru Emoto, książka nosi tytuł Tajemnice wody i wyszła po polsku, wrzucił pod specjalny mikroskop i co się okazało? Okazało się, że ta woda, która słyszała słowo dziękuję, czyli pewnie wiecie, że wszystko w tym wszechświecie jest energią, niesie jakąś częstotliwość, byle jakie myśli o sobie mają niską częstotliwość, niskie wibracje, a piękne, pozytywne myśli o sobie, wszystko ze mną jest w porządku, dam radę, dzisiaj będzie piękny dzień, a poradzę sobie z tą trudnością, mają wysoką częstotliwość. I okazało się, że woda ze szklanki pod tytułem Dziękuję zamieniła się pod mikroskopem, pewnie widzieliście te zdjęcia, takie piękne, cudowne um, płatki śniegu. Kształty były symetryczne, um, przepiękne, e, krystaliczne, tak jak kryształki takiego, takiego lodu. A, a woda zmieniła, do której mówiono nienawidzę cię, mówiono byle jakie, negatywne słowa, zamieniła się pod mikroskopem taką breję, użyję takiego słowa, niewyraźne kształty, wyglądało to jak takie brejowate błoto. Więc jeden z moich rytuałów to jest właśnie taki, ja mówię wiele razy dziękuję, dziękuję, dziękuję i dopiero wtedy tą wodę piję. I myślę sobie w głowie, że ja tą wodę zaprogramowałam na to, żeby ta woda mnie leczyła. Więc picie wody byle jakiej, i to jest ta różnica, że sięgasz po szklankę z byle jakiej plastikowej butelki, a byle jaką tam um, patrzysz, gapisz się w telefon, nie zwracasz do tej, na tą wodę żadnej uwagi, a świadome picie, świadome życie polega na tym, że zatrzymujesz się na chwilę, robisz tą słynną pauzę strategiczną Ewy Foley, modlisz się przez chwilę, mówisz dziękuję, świadomie generujesz energię wdzięczności, wdzięczności za wodę, wdzięczności za to, że żyjesz. Technicznie nazywa się to koherencja serca. Za każdym razem, za każdym razem, kiedy postanawiasz podziękować, nawet jeżeli wydaje ci się, że nie ma za co dziękować, bierzesz głęboki oddech, to już zmieniasz swój stan i to jest właśnie przebudzone, świadome życie. Ola mnie pyta, Aleksandra, dlaczego złe rzeczy wydarzają się, zdarzają się dobrym ludziom? Jednym zdaniem. Jedno zdanie, Olu, to jest takie, że nie wiem, nie mam pojęcia dlaczego. Myślę, że życie, ja nie znam odpowiedzi na to pytanie. Myślę, że życie gra losowa, gra statystyczna.
Okropne może jest to, co powiem, ale część dzieci umrze, nie wszystkie urodzone dzieci przeżyją, część małżeństw zakończy się rozwodem, czyli życie jest taką grą losową, jest, jest, jest statystyczne, nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Część z nas doświadczy strasznych rzeczy w życiu, ale teraz powstaje takie pytanie, czy to, czego doświadczasz, ma ciebie definiować? Ja myślę, że to jest takie podstawowe pytanie. Następna osoba tutaj, Dorcia, prosi, czy mogę prosić coś o wewnętrznej matce. Um, zdanie, które um, uświadomiło mi wiele, wiele, wiele lat temu, ja byłam młodą kobietą, to chyba rok był dwa tysiące, jest dwa tysiące dwudziesty piąty, czyli to było dwadzieścia pięć lat temu. Usłyszałam od mojego nauczyciela, który dzisiaj jest używany, u, u, uważany, przepraszam, za kontrowersyjnego, a wtedy nie był, wtedy był wielkim, obdarzany wielkim szacunkiem i jego wiedza, nazywał się Bert Hellinger. I Bert Hellinger, jak pojechałam do niego do Szwecji na, na konferencję, powiedział w czasie tej konferencji takie zdanie właśnie o matce, że sukces ma twarz matki. Sukces ma twarz matki. I to jest właśnie taki przykład, kiedy jedno zdanie, które usłyszysz, może zmienić twoje życie. Ja często dlatego proszę was i proszę moich studentów i moich uczniów i na spotkaniach z wami, złap kartkę papieru i zapisz zdanie, które <laughs> zmieniło twoje życie. Bo to zdanie naprawdę zmieniło moje życie, bo ja zaczęłam bardzo głęboko nad tym się zastanawiać. I e, byłam wtedy po takim długim etapie pracy z wewnętrznym dzieckiem i pojawiła się we mnie refleksja. Co by było, gdybym ja zamiast hołubić i wzmacniać moje wewnętrzne dziecko, gdybym ja stworzyła sobie wewnątrz mnie wewnętrzną matkę, matkę, od której zawsze marzyłam, żeby była, żebym ja miała wewnątrz mnie zinternali-, z, z, z inter, no dobrze, odpuszczę sobie to zdanie, pomóżcie mi, zintegrowaną wewnątrz mnie postać wewnętrznej matki, czyli osoby personifikacji, bo przecież tam fizycznie żadnej matki nie ws-, nie wstawiasz, to jest personifikacja, do której mogłabym się odnieść w każdej chwili, bo ona zawsze będzie ze mną, tak samo jak twoje wewnętrzne dziecko jest z tobą wszędzie, przyszło z tobą na to spotkanie, na tą kawkę i słucha. A co by było, gdyby tam też był wewnętrzny rodzic, wewnętrzna matka, która zawsze jest dla ciebie obecna. Jak przetrwać nagłe rozstanie? No właśnie, zmiana, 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 była relacja, nie ma relacji. Jak przetrwać rozstanie? No, trudne pytanie mi zadajesz. Mogę tylko mówić o sobie. Najtrudniejsze momenty mojego życia, a mam za sobą trzy rozstania, trzy rozwody, które, em, były bardzo trudnym doświadczeniem, co pozwoliło mi przetrwać? Pozwoliła mi przetrwać codzienna modlitwa wdzięczności, wdzięczność, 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 praktyka koherencji serca, czyli świadome generowanie pozytywnych uczuć, świadome generowanie pozytywnych uczuć, czyli kierowanie uwagi do wewnątrz. Mnie zawsze pomagało położenie ręki na sercu i powiedzenie: jestem wdzięczna, bo żyję, bo mam ręce, bo jest woda, której mogę się napić. I założenie dziennika wdzięczności. Czyli ja znalazłam siłę, Izo, odpowiadam na twoje pytanie, jak to wszystko zrobić, metodą małych kroków. Jeżeli tym, Japończycy mają takie piękne pojęcie kaizen. Kaizen, małe kroki. Dla tych z was, którzy nie znają pojęcia kaizen, odchudzanie metodą kaizen wygląda tak. Um, szarlotkę, jeżeli jesz codziennie szarlotkę i postanowisz się odchudzać, to następnego dnia jesz całą szarlotkę minus jedną łyżeczkę. Malutka część. Potem następnego dnia dwie malutkie części, potem następnego kolejnego coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. Kaizen, małe zmiany, mała wdzięczność, ale codziennie. I w tym znajdziesz siłę, Iza. W tym, że będziesz pamiętać o O tym, że życie jest nieprzewidywalne, że jedyną pewną rzeczą, bo pytacie mnie o zmianę, którą ma zagwarantowane, to jest zmiana, że będzie się zmieniać. <laughs> Pyta mnie Dominika, jak znaleźć, jak zmienić negatywne myślenie. Jestem przeciążona pracą. Jak wyrwać się z tego negatywnego myślenia? Ja myślę, że właśnie przed chwilą na to pytanie odpowiedziałam. Poprzez koherencję sens, serca, poprzez pauzę strategiczną. Zatrzymaj się, jeżeli zauważasz, że jesteś w toku, że porwały cię negatywne myśle, myśli i poszły konie po betonie. Użyj oddechu, weź oddech, powiedz stop, użyj tej mantry stop, pauza. A ja mam do mojej pauzy taki dźwięk. Nie wiem, czy to słyszycie, ale to jest kryształowa misa z pięknym rysunkiem drzewa życia. Ja w tą misę uderzyłam i ten dźwięk pięćset dwadzieścia osiem herców częstotliwość natychmiast zmienia mój stan. I my, to jest nasz rytuał, pytaliście mnie o rytuały, w naszym domu ta misa, ja tutaj od-, odłożę ją za moje plecy, ta misa zawsze jest w naczelnym miejscu, jestem w mojej bibliotece, w bibliotece i a zarówno ja i mój mąż, jak czujemy, że tempo życia, że stres, że nie dajemy rady, że gdzieś w tym negatywnym myśleniu, te overthinking właśnie Lady in Colors mnie pyta, a, że już wariuje, to my lecimy do naszej misy, <laughs> uderzamy w misę i mówimy, mówię, będę mówić w pierwszej osobie, ale mój mąż też to robi, ja jego nauczyłam i on też to robi. Pracuje na bardzo zdalnie, ale na bardzo odpowiedzialnym, e, stanowisku. Bardzo często ma spotkania, na których ma, e, około czterystu osób. Jest potem właśnie ten proces, e, nadmiarowego myślenia, overthinking włącza się, to on leci do tej misy, uderza, zamyka oczy i robimy praktykę oddechową. Taka praktyka oddechowa, która naprawdę, e, pozwoli uspokoić, e, małpi umysł, <laughs> który tam ta, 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 ta n-, na, nawija. Ja wtedy mówię stop, stop, stop z tym byle jakim negatywnym myśleniem. Mam pytanie od was, czym jest dla mnie szczęście? Szczęście jest właśnie tym, byciem w pełni obecną w moim życiu, ze wszystkim, z tymi trudnymi doświadczeniami, z trudnymi emocjami, z trudnymi sytuacjami. A to jest szczęście. To jest dla mnie sztuka szczęśliwego życia. A ktoś niepodpisany B B pisze, wstałam rano, napisałam, dzisiaj będzie dobry dzień, nigdy wcześniej tego nie robiłam. Hmm. A za godzinę mój mąż dostał zawał i mu umarł. I ciągle o tym myślę. To było w maju w dwudziestym czwartym roku. No właśnie, ostatnie słowa mojego syna, Maciek zadzwonił do mnie, mamo, jadę do ciebie, kocham cię. I umarł dziesięć minut później. Życie gra losowa, nieprzewidywalna. W kryzysie małżeńskim mamy mediację, mąż unika rozmowy. O Boże, czuję się samotna. Co dalej? Nie znam odpowiedzi na to pytanie. Powiedziałabym, że to jest pytanie do pracy indywidualnej z jakąś mądrą osobą. A poczucie samotności myślę, że dopadło nas wszystkich w czasie pandemii. Myślę, że nie wszyscy wróciliśmy do naszych społeczeństw i dzięki Bogu, że macie Kafkę, że macie Gosię, że macie jej gości, którzy tu przychodzą. To jest ten rytuał, który daje nam, chciałam powiedzieć wam, ale nam poczucie, że jesteśmy częścią jakiejś większej społeczności. Czy na noc mam jakiś rytuał? Tak, mam rytuał oddechowy, a moim nocnym rytuałem jest praktyka yoga nidra. Łatwo znaleźć, bardzo łatwo znaleźć dobrze, pięknym głosem męskim i żeńskim, i po polsku, i we wszystkich językach świata na YouTubie prowadzone jogę nidrę. Yoga nidra jest cudowną praktyką moją wieczorną, a jak czasami obudzę się w nocy, to wracam do praktyki yoga nidry.
Jak działa zasada lustra? Prosimy o wyjaśnienie. Zasada lustra po angielsku by brzmiała if you spot it, you've got it. Jeżeli to w sobie masz, to to widzisz. Czyli gdybym miała to wytłumaczyć jednym zdaniem, to bym powiedziała, nie możesz w innych ludziach zobaczyć czegoś, czego nie masz w sobie. Widzisz piękno, to jest to twoje piękno odzwierciedlone. Widzisz mądrość, to jest to twoja mądrość odzwierciedlona. Widzisz a, negatywność, to to jest twoja negatywność odzwierciedlona. Co pomaga przestać użalać się nad sobą? Dam ci taką mantrę, Anna. Won z mojego życia z użalaniem się nad sobą. Pewne rzeczy chcesz użyć tej magicznej mantry won z mojego życia. Lenistwo won. Użalanie się nad sobą won z mojego życia. Wynocha. Nie chcę tak żyć. Dziękuję, dziękuję, dziękuję za tą godzinę, że stawiliście się i ostatnie moje zdanie. Pamiętaj, że jedyną rzeczą, którą masz w życiu do zrobienia, to się stawić. Więc podziękuj sobie, że stawiasz się do życia codziennie, że stawiłaś się na tą kawkę, na to spotkanie. Idź do lustra, idź do lustra, wyłącz komputer, wyłącz telefon, popatrz sobie w oczy i powiedz, kocham cię i nigdy cię nie opuszczę. Kocham cię i nigdy cię nie opuszczę. Namaste. W Indiach gest namaste oznacza kłaniam się przed twoim światłem. Więc namaste, kłaniam się przed twoim światłem.